I teraz dedykuję tą część rodzicom dzieci z zespołem D Y R K jeden A. Trochę zafascynowałem się trochę tym zespołem na bazie pierwszych rozpoznań konkretnych dzieci, które znamy po imieniu. Każdy z nas również kolejny również fascynuje się e, pewną schorzeniami czy dziećmi, może bardziej dziećmi się fascynuje, które dane schorzenie, e, na dane schorzenie choruje. To pozwala nam rozwijać e, tą wiedzę na ten temat, czy edukować innych. Ten zespół D Y R K jeden A jest ultra rzadką chorobą. Ultra rzadką chorobą, która związana jest z zaburzonym, zaburzonym rozwojem neurologicznym. Przyczyną jest mutacja w genie D Y R K jeden A. Słowo mutacja może być też różnie odczytywane, to zaraz też powiem. Natomiast generalnie uszkodzenie tego genu, który nie koduje białka, e, właściwego białka, który bierze, e, u, e, tu akurat nie ma, ma główną funkcję w układzie nerwowym. Ten gen jest zlokalizowany na chromosomie dwudziestym pierwszym, dokładnie w miejscu, które jest określane jako region krytyczny dla zespołu Downa. O tym już wcześniej mówiłem i też Państwo o tym wiecie, ale to daje nam większe nadzieje i większe szanse, bo ten sam gen w różnych mechanizmach prowadzi do różnych chorób. W związku z tym ten świat naukowy, skupiając się nawet na próbie leczenia trisomii dwadzieścia jeden, której jest bardzo dużo w stosunku do dzieci z zespołem D Y R K jeden A, w jakiś sposób również tworzy nam podstawy naukowe do lepszego zrozumienia, e, samego genu D Y R K jeden A i w związku z tym ustalenie jakichś tam form terapii. Czyli akurat to, że gen D Y R K jeden A jest krytyczny dla zespołu Downa, jest to dla nas korzystna informacja pod kątem zainteresowania naukowego i uzyskania jakichś form terapii w przyszłości w szybszym procesie niż każdym innym genie. A więc ten region krytyczny, dokładnie, wiecie o e, trisomii dwadzieścia jeden, e, że to jest konkretny zespół, potrafimy go rozpoznać po twarzy, kiedy dziecko idzie z rodzicami sobie po chodniku, e, widzimy go gdzieś w, czy w rodzinie. E, każdy z nas potrafi e, postawić rozpoznanie, nie trzeba być lekarzem. Zestaw objawów jest bardzo e, duży i charakterystyczny. Natomiast jednym z wielu, to nie jest jedyny gen krytyczny dla tego zespołu, ale ten decydujący dla rozwoju intelektualnego tych dzieci to jest gen D Y R K jeden A. I nazywamy właśnie ten region jako krytyczny dla zespołu Downa.
I ten region krytyczny mieści się właśnie w, w jakimś na ramieniu długim chromosomu dwudziestej pierwszej pary. W związku z tym też możecie widzieć takie powiązania, e, jak wpisze się D Y R K jeden A, to w wyszukiwarce ujawni się zespół Downa i ten region chromosomowy, gdzie gen jest zlokalizowany. Czy tak jakbyśmy wskazali miejsce w tej skarpetce, gdzie on leży. To jest lokus genu. Główna jego funkcja to jest w układzie nerwowym. Jest bardzo istotny dla prawidłowego rozwoju mózgu. I to zaburzenie rozwoju centralnego układu nerwowego w przypadku uszkodzenia genu D Y R K jeden A zaczyna się już w okresie płodowym. Pomimo tych podobieństw patogenetycznych, oczywiście to trzeba podkreślić, zespół D Y R K jeden A i zespół Downa to dwie niezależne, różne zupełnie jednostki chorobowe. Pomimo tego, że kluczem do zrozumienia jednego i drugiego e, zespołu jest właśnie ten sam gen. Jaka, jak powstaje mutacja w tym genie? Może być to tak, że wystąpi e, właśnie tak jak e, ta skarpetka zakładana na stopę, delecja całego genu, czyli nie będzie całego pociągu D Y R K jeden A. Czyli uszkodzenie tego genu jest tak silne molekularnie, że nie brakuje tylko jednego siedzenia w wagonie trzecim tego pociągu, tylko nie ma całego pociągu, on wypadł. To się nazywa delecja. Czasami ta delecja jest jeszcze większa, wtedy to zmienia trochę obraz chorobowy. A więc możecie się spotkać z dzieckiem, które będzie określane jako zespół D Y R K jeden A, które będzie miało inny zestaw albo szerszy zestaw różnych objawów. I jest możliwe, że patogeneza właśnie tego, u, u tego dziecka z szerszym zakresem objawów jest nieco inna. A więc czasami nie da się bardzo precyzyjnie porównać wszystkich pacjentów razem. Na pewno przy criduchat wy też to słyszeliście, że zależy to od wielkości delecji, prawda, którą ma dziecko. Może być mniejsza delecja, większa delecja, są tam regiony też krytyczne. A więc ta delecja, która obejmuje chromosom dwudziestej pierwszej pary i nie tworzy zespołu Downa, może być znacznie szersza niż tylko u wypadnięcie jednego genu D Y R K jeden A. Może to być też wypadnięcie na drugim miejscu tylko trzech wagonów tego pociągu, jakim jest gen. Te wagony to są egzony. To też nie jest mutacja punktowa, którą znajdziemy na przykład w badaniu W E S. Jest to szersza delecja yy, niż uszkodzenie pojedynczego nukleotydu, ale nie obejmująca całego pociągu, tylko jego części. Mówimy na to mikrorearanżację, czy w obrębie nawet jednego genu. No i trzecia, najczęstsza, to są mutacje punktowe, czyli dokładnie, tak jak jeszcze będę powtarzał ten przykład parę razy, jedno siedzenie w którymś z wagonów tego pociągu albo kilka siedzeń obok siebie.
które są uszkodzone. I to też może doprowadzić do sytuacji, że cały gen, jakim jest D Y R K jeden A, nieprawidłowo funkcjonuje. Tak jak tu widzicie Państwo na tym obrazku, tą delecję możemy sobie uzmysłowić, pokazując tą różnicę w kolorach na chromosomie. Ona może być większa albo niewielka. Natomiast mutacje punktowe to już jest konkretny jeden nukleotyd. Jedno siedzenie w wagonie tego pociągu, które jest zmienione. Dziedziczenie tego zespołu jest dominujące. Gdyby dzieci z zespołem D Y R K jeden A, jak zostaną osobami dorosłymi, mogły mieć własne potomstwo, to przekażą tą chorobę w pięćdziesięciu procentach. Natomiast jest to choroba, którą określamy jako pochodzenia sporadycznego, czyli właśnie przypadkowa mutacja, która powstaje albo już w gamecie, gameta to jest plemnik albo komórka jajowa, czyli ten pierwszy obrazek tutaj, czyli mutacja powstaje już na poziomie komórki e, germinalnej, zanim doszło do zapłodnienia, w plemniku albo w komórce jajowej, kiedy ona się wytwarza, kiedy ta komórka się wytwarza. Czyli to już jest proces powstawania życia. Czyli proces powstawania życia toczy się w nas znacznie wcześniej niż przystąpimy do prokreacji. Natomiast może być to mutacja, tak jak ta, ten drugi słupek, gdzie powstanie dopiero w zapłodnionym, u zapłodnionego zarodka. Czyli to też jest mutacja de novo, sporadyczna, przypadkowa, natomiast powstała w momencie, kiedy doszło do powstania życia, czyli do zapłodnienia. Może być to też mutacja, ten trzeci obrazek, która powstanie dopiero w kolejnych dniach rozwoju życia. Wtedy mówimy o tak zwanym mozaicyzmie. Nie wszystkie komórki mają tą mutację. Teoretycznie przebieg choroby może być łagodniejszy. Każda mozaika teoretycznie tworzy łagodniejszą postać choroby, trudniejszą do wykrycia. Na przykład nie taką, że znajdziemy ją w krwi obwodowej. Czasami musimy pobrać inne tkanki do badania. Czyli też widzicie, jak komplikuje się ta droga do uzyskania właściwego rozpoznania. Natomiast system dziedziczenia jest tak zwany dominujący. Z reguły rodzice nie mają tej mutacji. Częstość występowania nie jest znana, dlatego mówimy mniej niż raz na milion. Czyli możemy w Polsce powiedzieć, że nie znajdziemy więcej niż trzydzieści siedem czterdzieści dzieci osób z zespołem D Y R K jeden A. Możliwe jest, że są inne mechanizmy, których nie jesteśmy w stanie jeszcze znaleźć, bo grupa dzieci, gdzie nie mamy rozpoznania, pomimo wykonania wszystkich badań, jakie istnieją na świecie, jest dość duża.
Natomiast jeżeli weźmiemy całą grupę pacjentów z niepełnosprawnością intelektualną to, lub dzieci z autyzmem, to ta częstość występowania mutacji D Y R K jeden A wynosi zero przecinek jeden do zero przecinek pięć procent. Nie ma jakiegoś markera prenatalnego, który mógłby nam powiedzieć, zbadajmy gen D Y R K jeden A u tego płodu. Natomiast pewne sugestie możemy widzieć, ale one są bardzo niespecyficzne. Niespecyficzne to znaczy również możliwe w innych jednostkach chorobowych. To jest mniejsza masa urodzeniowa ciała, mniejszy obwód głowy czy nieprawidłowa ilość wód płodowych. Natomiast jedna czwarta ciąż jest zupełnie prawidłowa. Natomiast te nieprawidłowości, które możemy zobaczyć, wcale nie świadczą akurat o rozpoznaniu tego konkretnego zespołu. Cechy kliniczne Państwo znacie. Niepełnosprawność intelektualna niestety jest objawem stuprocentowym. Jeżeli jest stuprocentowym, chcielibyśmy, żeby była jak najlżejsza. Natomiast w literaturze jest podawana niestety jako umiarkowana lub znaczna. Zawsze jest opóźnienie rozwoju psychoruchowego. W większości jest małogłowie. To małogłowie jest efektem mniejsze, słabszego, wolniejszego rozwoju mózgu. Problemy z karmieniem, głównie w okresie niemowlęctwa i niestety drgawki. Tych objawów może być znacznie więcej. To nie tylko kwestia opóźnienia rozwoju psychoruchowego czy niepełnosprawności intelektualnej, ale też zaburzenie wzrastania, e, nieprawidłowe napięcie mięśniowe, szczególnie we wczesnym okresie, wzmożone napięcie mięśniowe, padaczka, którą wspomniałem, ataksja, czyli takie zaburzenie chodu, jakie widzicie też u swoich dzieci, zaburzenia autystyczne, w spektrum objawów, czyli bardzo szerokie, wady stóp, wady okulistyczne, czy problemy okulistyczne, czy układu moczowo-płciowego. Zdarzają się też problemy endokrynologiczne, na przykład niedobór hormonu wzrostu. A więc jeżeli dziecko jest niższe, to poddaje się normalnej procedurze diagnostycznej, e, w, e, która prowadzi do decyzji o leczeniu e, hormonem wzrostu. Niedoczynność tarczycy, która ma niezwykłe znaczenie dla metabolizmu naszego organizmu. I dzieci z subkliniczną niedoczynnością tarczycy mają gorsze warunki intelektualne do rozwoju. I nie mówiąc o innych problemach somatycznych, tak jak zaparcia yy, i, yy, czy rytm dnia. Czyli jeżeli zauważycie u swojego dziecka pewne yy, dodatkowe nieprawidłowości, które was zaskakują, których wcześniej nie było, to ten poziom hormonów tarczycy często badamy. I przedwczesne dojrzewanie płciowe. Zaburzenia takie stopy jak koślawy paluch, czasami rozszczep podniebienia, skrzywienie kręgosłupa. Dzień dobry.
Te cechy dysmorfii są fascynujące. I my też jako lekarze, widząc wasze dzieci, widzimy teraz to podobieństwo, jak jesteście razem. I wy też je widzicie w grupach, że te dzieci, pomimo tego, że taki rzadki zespół, są do siebie po prostu podobne. Dzieci z zespołem criduchat są bardzo do siebie podobne, natomiast w D Y R K jeden A to podobieństwo też występuje. Nie będę o tym mówił, te, o tych cechach dysmorfii. Czasami mamy ten taki dyskomfort mówienia o cechach dysmorfii przed rodzicami, bo dysmorfia to jest nasza uroda. Pan doktor Bachański jak wszedł, też ma cechy dysmorfii. Jakbym go miał opisać, to też bym powiedział, że mu tego za dużo, tego za mało, tu jest krzywe i tak dalej. A więc słowo dysmorfia w medycynie oznacza odmienność budowy ciała. Pomaga nam to w rozpoznaniu, a nie stanowi to często żadnego problemu klinicznego dla dziecka. Ta dysmorfia jest obecna w dziewięćdziesięciu ośmiu procent pacjentów, czy jak widzicie, są też grupa pacjentów, którzy nie wyróżniają się tą odmiennością w wyglądzie ciała. Wady dłoni i stóp, e, dyskretne, ale istotne, bo wiadomo, że na tych stopach chodzimy przez całe życie i mówiąc w rekomendacjach zawsze na nie zwracamy uwagę. Jeżeli nie ma leku podstawowego, to mówimy o stopach i o kręgosłupie. Dlatego tak zaznaczamy, że to niby drobnostka, ale naprawdę bardzo istotna dla całego życia. No i ta niepełnosprawność intelektualna, e, który pierwszy objaw, który może niepokoić, e, rodziców, lekarzy, to jest opóźnienie rozwoju psychoruchowego. Nie da się zmierzyć intelektu u dziecka w wieku, e, od zera do trzech lat. Nie ma takiego dobrego narzędzia. W związku z tym szukamy tych takich pośrednich, e, e, predyktorów. Jednym z nich jest rozwój psychoruchowy, rozwój społeczny, zachowanie. Więc te, e, to są te pierwsze objawy, które zaczynają budzić niepokój. Opóźnienie rozwoju psychoruchowego czy rozwoju społecznego u dziecka. Dziecko zaczyna siadać średnio w osiemnastym miesiącu życia. Zaczyna chodzić znacznie później niż rówieśnicy, e, natomiast jak już chodzi, to ma taki chód czasami na szerokiej postawie, czasami lekko chwiejny, niezgrabny, mówimy ataktyczny. Pierwsze słowa pojawiają się zwykle w drugim roku życia, natomiast są opisywane dzieci, które nie mówią. Trudnym problemem są zaburzenia ze spektrum autyzmu, a więc każde dziecko z zespołem D Y R K jeden A powinno przejść tą diagnostykę, niezależnie. Wtedy nie mówimy jakby o czymś, że autyzm tutaj dominuje. Jest to jeden z objawów całego zespołu, e, związa- związanego z D Y R K jeden A.
Ten autyzm u dzieci y, ocenia się, że jest obecny w czterdziestu trzech procentach. Zakres tych objawów może być znacznie szerszy. Mówimy wtedy o objawach o charakterze autystycznym, że trudno nam czasami rozpoznać autyzm, kropka, tylko mówimy o objawach z, ze spektrum autyzmu. Ich jest znacznie więcej, aż siedemdziesiąt procent dzieci. Ale również te zaburzenia ze spektrum autyzmu moglibyśmy znaleźć również u siebie. Problemy gastrologiczne głównie związane u małych, yy, głównie występujące u małych dzieci w okresie noworodkowym, niemowlęcym, osłabiony odruch ssania. Też jak, jak jako pediatrzy zwracamy na to uwagę, jak dziecko jest karmione, czy piersią, czy dobrze ssie, czy ładnie gryzie. To też jest ten element mówiący o całkowitym, całościowym rozwoju neurologicznym dziecka. W dziewięćdziesięciu czterech procent, u dziewięćdziesięciu czterech procent pacjentów te zaburzenia w karmieniu występują. To powoduje słabszy przyrost masy ciała w każdej grupie wiekowej. Czasami występują wady układu moczowo-płciowego, głównie związane z nerkami. To są torbiele, czasami brak tej nerki, albo z narządami płciowymi, głównie u chłopców, czyli wnętrostwo i spodziectwo to jest taka wada ujścia cewki moczowej. Jeżeli mielibyśmy przyjąć porównanie problemów okulistycznych u dzieci z zespołem D Y R K jeden A do populacji ogólnej, to wada refrakcji występuje dwa razy częściej u dzieci z zespołem D Y R K jeden A niż w populacji ogólnej. Natomiast zez aż siedmiokrotnie częściej niż w populacji ogólnej. Postępowanie kliniczne to są, jest krok po kroku wynikające z tych objawów, które wymieniłem. Natomiast w przypadku rozpoznania zalecamy wykonanie badania E E G, obrazowanie mózgowia, które nie jest bezwzględnie wskazane, jeżeli mamy rozpoznanie, w zależności od stanu rozwojowego dziecka. Natomiast w przypadku małogłowia jednak mówimy o tym, żeby ten rezonans magnetyczny wykonać. No i, i zawsze ten screening innych części ciała, serca, nerek, czyli U S G, żeby wykluczyć wady strukturalne. Mówię to w sytuacji, kiedy jest postawione rozpoznanie, a te badania są jeszcze niewykonane. Po diagnozie jednak najistotniejsza jest ta długoterminowa opieka pediatryczna z zaznaczeniem, że jest to dziecko z niepełnosprawnością sprzężoną albo które będzie miało niepełnosprawność sprzężoną, wsparcie w zakresie mowy, rozwoju języka, komunikacji. Będziemy o tym dzisiaj mówili, co jest jedną z ważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o całokształt jakości życia dziecka z niepełnosprawnością. Wsparcie fizjoterapeutyczne, zajęcia, e, e, terapia zajęciowa, integracja sensoryczna, opieka okulistyczna i opieka dietetyczna, żywieniowa, czy jak potrzeba gastrologiczna.
Na tym etapie powiem, że uczestniczyłem kilka razy w tworzeniu rekomendacji diagnostyczno-terapeutycznych w grupach międzynarodowych. Jak pierwszy raz tam jechałem, to myślałem, nauczą mnie, jak utworzyć terapię genową. A oni mnie uczyli, jak przekonywać, że jest ważna komunikacja, prawidłowy rozwój stóp, kręgosłupa, dbanie o jedzenie, o właściwe używanie jamy ustnej. Takie proste sprawy. W związku z tym niektórzy oczekują, jak zaczynamy mówić o terapii, o rekomendacjach terapeutycznych, że będziemy mówili o wyjątkowych lekach. A my mówimy, schodzimy na ziemię. Mówimy o tych objawach, jak możemy pomóc w korygowaniu tych konkretnych objawów charakterystycznych dla danej grupy chorych. I napisaliśmy dla Was już artykuł, dla Was, dla lekarzy pierwszego kontaktu. Daliśmy już pani Magdzie do sprawdzenia. I, a, i on będzie opublikowany w czasopiśmie medycznym dla lekarzy pediatrów, dla lekarzy y, y, rodzinnych. I, i tam są również y, y, wyszczególnione w tabeli y, konkretne objawy i jakie wymagają, y, y, jakiego postępowania wymagają. Także Państwo też również ten artykuł od nas w wersji P D F otrzymacie, jak będzie opublikowany. No i czasami jest potrzebna ta medyczna opieka specjalistyczna. Jak widzicie, dopiero na kolejnym miejscu, czyli kardiolog, nefrolog, urolog, chirurg i tak dalej. Natomiast najistotniejsze działanie dotyczy tych spraw miękkich, czyli komunikacji, logopedii, fizjoterapii, psychologii. Ostatnie przeźrocza. Nasze dzieci staną się osobami dorosłymi. Wiele już się mówi o tym w literaturze zachodniej. My jesteśmy w ogóle do tego nieprzygotowani. Widzicie tutaj przy, wśród dzieci z zespołem delecji pięć P również osoby dorosłe. Zauważamy już w medycynie, że ten okres przejścia wymaga szczególnej uwagi, bo dziecko staje się osobą dorosłą. Nawet jeżeli ma zespół D Y R K jeden A, criduchat, Syngap jeden, to staje się osobą dorosłą. Dużo tutaj nie powiem, tylko zwracam na to uwagę, że ten cały okres przejścia wymaga odpowiedniego wsparcia wielu specjalistów, również edukacji rodziców, żeby zobaczyć w tym dziecku dorastającym e, osobę dorosłą.
Więc jest to bardzo ważne zagadnienie również dla D Y R K jeden A. Mamy do tego jeszcze daleko, bo większość rozpoznań dotyczy małych dzieci. Natomiast myślę, że będziemy również kontynuować w tych naszych ankietach, naszych rozważaniach, publikacjach, również przygotowywanie, to nie tylko dotyczy zespołu D Y R K jeden A, tylko każdego innego, ale przygotowywanie do przejścia nie tylko opieki medycznej, ale też społecznej, do przejścia dziecka w dorosłość, dziecka z niepełnosprawnością intelektualną. Dziękuję za uwagę.